Pełna powaga.
Panie, panowie oficerowie, na prawo, patrz! Panie komendancie wojewódzki, dowódca uroczystości, komisarz Artur Gajowy melduje policjantów oraz pracowników Korpusu Służby Cywilnej do uroczystej zbiórki z okazji objęcia stanowiska komendanta powiatowego Policji w Trzebnicy. Panie, panowie oficerowie?
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Bardzo szybko, tempo niesamowite. Dziękuję.
Życzę dużo sukcesów w nowym miejscu pracy.
Dziękuję bardzo.
Wesoło.
Dziękuję bardzo.
Pogadamy.
Komendy Policji i Radny Powiatowy i Komendy Straży Miejskiej gratuluję Panu i życzę powodzenia.
Jest mi bardzo miło, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Sukcesów. Dziękuję bardzo za życzenia.
To również wyraz zaufania dla codziennej pracy dziesiątek policjantów tego powiatu, a i całej Policji Dolnośląskiej i polskiej Policji. Także dziękuję Państwu serdecznie za obecność. To dla nas wielka sprawa gościć Państwa w tym dniu i w murach tej komendy. A jednocześnie myślę sobie, jeżeli mówię o murach tej komendy, to wyzwanie tutaj pewnie dla samorządu wszystkich stojących, no bo czyż nie wstyd w takich murach, panie starosto. Czas mobilizować wszystkich, kto żyw i pomóc tej komendzie, policjantom, a przede wszystkim mieszkańcom tego regionu, żeby w godnych warunkach i policjanci, którzy tu pracują, pracować mogli, wypełniać swoje trudne obowiązki, ale i ludzie, którzy przychodzą tutaj po pomoc, w godnych warunkach mogli być obsłużeni.
Ja mieszkam
Ja też ze swojej strony deklaruję, bo to przede wszystkim po naszej stronie rządowej, policyjnej leży oczywiście dbałość o ten interes, o godne miejsce pełnienia służby, ale zwracam się z takim apelem i z prośbą do Państwa, żebyście również nie ustawali w tej ciągłej pomocy wskrzeszenia, odbudowania, a może faktycznie postawienia czegoś nowego, co będzie godne warunków tego regionu. Dziękuję serdecznie. Jeszcze raz gratuluję. Piotr, Tobie dziękuję, że w tym ciężkim okresie, dość ciężki okres dla jednostki przetrzymałeś Dziękuję serdecznie za to, co zrobił w tej dziękuję.
Dziękuję bardzo. Państwo pewnie czekacie, ale po tym, co powiedział pan komendant, trudno jeszcze coś dodać. Ja powiem tak, dziękuję bardzo za tę decyzję, która mnie przyprowadziła do Trzebnicy. Ja myślę, że to doświadczenie, o którym wspominał pan komendant wojewódzki i państwa młodość, to jest taki konglomerat, który pozytywnie rokuje. Jestem naprawdę pod wrażeniem obecności samorządów, a to świadczy o randze jednostki. Dziękuję bardzo.